Cześć na kanale Axis Libris. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o pewnym komiksie, który jest dla mnie czymś nowym, chociaż jest to dosyć klasyczna rzecz. Jeśli chodzi o żółwie ninja, ja ich nie oglądałam w dzieciństwie. Ym, właściwie to nie miałam pojęcia o nich za bardzo. Wiedziałam, że istnieją, okej? Um, pierwszy raz spotkałam się z nimi na pewno u Niekrytego Krytyka.
Kindersztuby uczył chyba Hołownia, chociaż z drugiej strony, gdyby tak wyglądały lekcje religii w liceum, to może ktoś by na nie chodził.
To pamiętam bardzo dobrze, że u niego właśnie pierwszy raz się zetknęłam z y, tym właśnie jakby o co chodzi z żółwiami ninja, czym one są i dlate, dlaczego jakby to jest takie, y, o co tam chodzi. Ale tam też niewiele było powiedziane, bo tam było tylko pokazane jakby fragment jakiegoś tam filmu, którego też nie byłam w stanie potem nigdy znaleźć, żeby go zobaczyć, więc nie wiem, nie oglądałam go. Potem słyszałam też o jakichś kreskówkach, że są jakieś komiksy. Na kanale Brody z Kosmosu kiedyś słyszałam o yy, chyba jakiś był film czy serial, albo odcinek serialu. Już nawet nie pamiętam co, jakaś animacja, czy może to był komiks, a może to był komiks. Jakiś w każdym razie był taki twór popkulturowy, gdzie był Batman i żółwie ninja. I to wydawało się bardzo zajebiste. Generalnie przez całe życie, odkąd pamiętam, odkąd wiedziałam, że istnieją żółwie ninja, to wydawało mi się, że to jest coś zajebistego, ale nie mam okazji, okoliczności, żeby się z tym zapoznać. Wiedziałam, że jest ich czterech, wiedziałam, że są to zmutowane żółwie, które y, robią sztuki walki typu ninja, że mają te przepaski na oczy, y, że przewodzi nimi jakiś szczur i że zajadają się maniakalnie pizzą. Tyle wiedziałam o nich od początku, odkąd w ogóle wiedziałam, że, że są. Y, I wydawało mi się, że to jest coś fajnego, ale po prostu nie miałam kiedy się z tym zapoznać i miałam jak, bo w telewizji nie leciało, ja nie miałam takich kanałów, żeby to leciało, żebym mogła oglądać. Też nie miałam, jakby nie przebywałam w takim środowisku, które się zapoznawało z takimi rzeczami, więc nie miałam w ogóle żadnej jak dojść do informacji. I w każdym razie jakiś czas temu Ym, postanowiłam w końcu zacząć, w końcu zacząć po prostu, w końcu się zapoznać z tym dogłębniej, w końcu wejść w ten świat troszeczkę i trafiłam na taki komiks, pierwszy tom, który zawiera trzy pierwsze tomy, <laughs> trzy pierwsze zeszyty poprawniej mówiąc. Ym, tutaj z tyłu są też pokazane, moment, tutaj z tyłu są też pokazane y, kolejne jakby mm, zeszyty. Tutaj jest tom drugi, tom trzeci i czwarty, yy, piąty i szósty. I to chyba było tyle. Tak, tutaj już nie ma nic. Czyli sześć kolejnych tomów wyszło. Prawdopodobnie tak jak tutaj mają trzy zeszyty zawarte. To jest twarda okładka, więc to jest wydanie Am- wydawnictwo Amber. Całkiem spoko jest to wydanie. Właśnie takiej w twardej okładce. Chociaż jak na mój gust troszeczkę mało treści tam jest, jeśli chodzi o właśnie takie, żeby zacząć. Jest na tyle niewiele, że chcemy więcej, że mamy takie, no dobra już, ale ja chcę jeszcze więcej się dowiedzieć, więc sięgnę po kolejne tomy i tak będzie, będę nabywać kolejne tomy. Ale też jest to mm, na tyle niewiele, że jeżeli ktoś totalnie zaczyna od zera, tak jak ja, to, to jest tego naprawdę na tyle mało, że ja się czuję, jakbym nadal niewiele wiedziała. Coś tam wiem o ich pochodzeniu, ale nadal nie jestem w stanie za bardzo rozróżniać te żółwie. Um, kolega w pracy któryś tam mi mówił, że o, tutaj opowiadał o tych żółwiach ninja, bo on się tam bardziej orientuje, czytał jakieś komiksy czy coś i on coś tam mi mówił, a bo jest taki komiks, gdzie ktoś tam, y, któryś z nich się okazuje czymś tam i chyba wiadomo, który to będzie. Ja tak, no tak, wiadomo, fajnie, że ja je rozróżniam w ogóle. <laughs> Jakby no, tutaj w tych pierwszych tomach one nawet wszystkie mają te same opaski, bo później one mają, one, oni chyba raczej, yy, różne kolory, nie? Pomarańczowy, czerwony, fioletowy i niebieski. No i to jest jakby mi znane, yy, głównie przez to, że pojawiało się właśnie w jakichś tam wstawkach, czy w tym filmie właśnie omawianym przez Niekrytego Krytyka. Yy, I to jest... Ja nie wiem. Potrzebuję naprawdę więcej, dużo więcej się jeszcze zapoznać z tym, yy, z tym lore, żeby, żeby umieć bardziej rozróżniać. Jakby tak troszeczkę zaczynam już łapać, o co chodzi, ale jeszcze niewiele, jeszcze niewiele yy, zrozumiałam z, z tych właśnie charakterystyki, który to jest który. Jak tutaj na przykład jest jakaś scena, gdzie jeden się zachowuje tak, drugi się zachowuje inaczej, to rozumiem, że ludzie, którzy są wtajemniczeni, popatrzą, a to jest Leonardo, a to jest Donatello. Jakby dla mnie to jest jeszcze czarna magia, jakby takie, no bliźniacy, nie mam pojęcia, jak wy ich rozróżniacie. To właściwie czworaczki.
Ale nadal uważam, że ten tom jest całkiem dobry, jeśli chodzi o taki właśnie na start. Taki starter pack, <laughs> żeby zacząć właśnie się zapoznawać z tym światem żółwi ninja, ponieważ przedstawia tutaj backstory. Jest tutaj przedstawione backstory, skąd się wzięły żółwie w ogóle tutaj, jakby dlaczego one są mutantami, dlaczego robią to, co robią. Jest to backstory dosyć takie... Jest ciekawe, nie jest jakieś takie super wy, wymuszone według mnie, ale mm, mam wrażenie, że słyszałam jeszcze o jakichś innych backstorych. <laughs> Backstoryach? Więc przypuszczam, że to jest jedna po prostu z wielu koncepcji. Tak, że, że, że to nie jest tak jak u Batmana, że jest jeden konkretny start, że tak się zaczęło i już. Tylko że może jest więcej tych, tych pomysłów na to, jak oni się zaczęli? Nie wiem. W każdym razie tutaj to jest całkiem nawet ciekawie przedstawione. Jeśli chodzi o w ogóle te komiksy tutaj trzy, tutaj jest to, gdzieś tu jest napisane to, jakie zeszyty zawiera. E, tu w ogóle jest, jak zamawiałam to ze świata książki najwyraźniej. No tutaj taka, nie pamiętam szczerze mówiąc skąd ja to zamawiałam, ale skoro tu jest taka, yy, nie wiem co to jest, zakładka, ulotka, to najprawdopodobniej właśnie, to najprawdopodobniej właśnie stamtąd to mam. Yy, I tutaj jest napisane yy, originally published as Teenage Mutant Ninja Turtles Issues, yy, zeszyt jeden, dwa, trzy. Yy, więc o i tutaj, o właśnie, tu jest yy, spis treści, jest zeszyt jeden, zeszyt dwa, zeszyt trzy. Więc tutaj są trzy zeszyty, one są bardzo krótkie, one są takie, że faktycznie to są takie zeszytowe historie, mm, łączą się ze sobą chronologicznie yy, i to jest też fajnie jakby zorganizowane, że, yy, że te historie są yy, tak poszatkowane czasem, typu, że jest scena, co na początku wprowadziło we mnie taki chaos, bo tutaj nagle wchodzimy w jakąś akcję i zaczyna się rozpierdolka. Zaczynają się napierdzielać, mm, zaczynają się rozpier- na- napierdzielać z jakimiś typami yy, i coś tam dalej się dzieje. I nagle osiemnaście miesięcy wcześniej. Potem znowu mamy czas, kiedy tutaj rozmawiają z tym Splinterem i potem coś tam innego się dzieje. Yy, I to jest po prostu takie skakanie po czasie, yy, co na początku dla mnie było bardzo chaotyczne, ale jest to, yy, jest to całkiem takie mm, sensownie ułożone, zwłaszcza właśnie jeżeli się zaczyna taki, y, taką przygodę z żółwiami ninja, bo wtedy można troszeczkę poznać właśnie nastrój panujący w tych historiach w czasie obecnym jakby tego, kiedy oni już są, już są tymi ninjami, <laughs> żółwiami ninja. I jednocześnie poznawać te, to, to backstory, że to nie jest tak, że dawno temu było to, potem zdarzyło się tamto. Tylko to jest właśnie takie wymieszane, ale całkiem sensownie podane. Fajne jest też to, że stylistyka, już nawet nie musimy patrzeć na to, że tam jest napisane osiemnaście miesięcy wcześniej, czy ileś tam. Bo widzimy, że tutaj mamy takie ciemne, bardziej przy, no, nocne takie kolory przydymione, a tu mamy takie jasne. To już jest ten backstory, on jest taki bardziej pastelowy, bardziej taki zielonkawy, jest też właśnie różna stylistyka tych kolorów. I tutaj już od razu widzimy teraz i już mamy znowu te nocne kolory. Więc to jest całkiem spoko. Jest to całkiem fajnie zrobione. Czasami, czasami niektóre, twa- niektóre twarze, niektóre rzeczy są rysowane trochę tak, trochę koślawo. Na przykład tutaj ta babeczka, nie wiem, czy to dobrze będzie widać, ale ta babeczka tutaj taką dziwną szyję ma, trochę taką żółwią bym powiedziała. Nie wiem, dosyć dziwnie wyglądają. Czasami te twarze jakieś takie troszeczkę są koślawe, ale, ale całkiem fajnie to wygląda, całkiem fajnie są, yy, yy, tak już jak się przyzwyczaimy do tego sposobu rysowania, to całkiem fajnie się to czyta. Yy, szczur tutaj, ten, ten Splinter, który na początku jeszcze jest takim zwykłym szczurem, on jest rysowany mega dziwnie. Nie wiem, czy ta osoba widziała kiedyś szczura. Spójrzcie na to, jak on tu wygląda. I tu. To wygląda według mnie nie jak szczur, tylko jakby ktoś skrzyżował terriera z kotem i takim dzikim chomikiem. Nie wiem. Dosyć dziwnie to wygląda dla mnie, nie jak szczur, ale okej, jestem w stanie uwierzyć, że jest to jakiś tam szczur, powiedzmy. Ym... Ale nie powiem, że te rysunki są złe. Czasami są troszeczkę dziw- dziwniejsze, takie specyficzne, ale nie są złe. Na przykład tutaj zajebiście jest pokazane, jak są wykopane drzwi z ram. Jak śrubeczki najmniejsze wylatują z tych drzwi, jak one są takie już rozwalone, totalnie widać taki dynamizm z tego i też jaka jest, y, jaka jest jakby perspektywa, że patrzymy troszeczkę od dołu na te drzwi i to tak właśnie wygląda. Ym, no, nie wiem, mi się bardzo podoba, w jaki sposób są te drzwi tutaj zrobione, y, te właśnie ta scena wyłamywania drzwi.
Jest w tym dynamizm i faktycznie widać, że te drzwi tak wylatują. Widzisz to po prostu oczami jakby tego dynamicznego takiego dziania się. Mm, więc, więc technicznie całkiem fajnie jest to narysowane. Ym, do tych twarzy i tych jakichś tam dziwacznych jakichś rzeczy można się spokojnie przyzwyczaić przez dłuższy czas. Ja przynajmniej w ciągu tych trzech zeszytów się już oswoiłam z tym, mm, więc jest to wykonalne. Yy, pojawia się tutaj też taka postać, takiego typiarza, o którym, szczerze mówiąc, tego w masce w sensie, ja totalnie nie miałam pojęcia, że co, ktoś taki istniał, że ktoś taki jest w, w świecie żółwi ninja.
Nagle do akcji wkracza kolejny bohater, skrzyżowanie piątkowego Jasona i Ważki G.
Penalty! Two minutes for slashing.
Więc tu się dowiedziałam czegoś też nowego. No i jest to też te, to backstory zarówno żółwi ninja Splintera, jak i jednego z, ym, z villainów, którzy tam się, y, którzy tam się pojawiają. Ym, więc całkiem, całkiem okej jest to, jeśli chodzi o właśnie taki komiks wstępny, który, że, że zaczynamy przygodę z żółwiami ninja właśnie poprzez ten komiks. I mam nadzieję, że w przyszłości, jak będę czytać te kolejne tomy już, to nauczę się rozróżniać charaktery postaci właśnie tych żółwi ninja i sama będę w stanie ocenić, że zobaczę scenę jakąś, że nie wiem, od tyłu widzę, że ten żółw coś tam robi i tak, o, to jest Rafael. <laughs> Że będę w stanie to ocenić po prostu. Mam nadzieję. Chciałabym tak potrafić. Mm, więc myślę, że to jest tylko kwestia tego, żeby się zapoznać troszeczkę bardziej z tymi postaciami, jak i z tym y, uniwersum. Y, I jeśli chodzi o mm, jeśli chodzi o to backstory, nie wiem dlaczego, ale ja skądś miałam gdzieś w głowie, że to y, byli zmutowani nastoletni faktycznie chłopcy. Tutaj są to zmutowane faktyczne żółwie. Więc albo faktycznie jest to i wiele różnych backsto- backstories, yy, albo po prostu byłam w błędzie, <laughs> co jest też bardzo, bardzo prawdopodobne. Nie wiem, jeżeli macie jakiekolwiek pojęcie o żółwiach ninja, to możecie mi napisać w komentarzach, ale też nie spoilujcie mi za bardzo. Natomiast jeżeli macie jakieś, ym, jakieś propozycje co do, co do właśnie wydań komiksowych, które byście mi polecili tak na początek, poza tym wydaniem, poza tymi komiksami, ym, bo te, powiem wam szczerze, mam poczucie takiego niedosytu, że jest tego troszeczkę za mało na start, yy, ale jest to wystarczająco dużo, żeby mnie zaciekawić i będę sięgać po tę resztę yy, tomów.
Będę sobie nabywać te kolejne i y, czytać. O, fajnie w ogóle tu wygląda ta okładka. Tu jest ten koleś, który chyba był w tym filmie, który omawiał Niekryty i jest bardzo fajnie narysowane miasto dookoła. Kompozycyjnie w ogóle to jest bardzo ciekawe. Także będę chciała nabywać kolejne... Znowu ten zamaskowany typo. Mm, będę nabywać kolejne komiksy, będę je czytać i będę je omawiać razem z wami, więc jeżeli też nie znacie świata żółwi ninja, a chcielibyście poznać, to zapraszam was do, do wspólnej podróży. <laughs> Możecie zasubskrybować ten kanał, żeby nie pominąć żadnego z odcinków, które będę wstawiać tutaj właśnie na ten temat. Bo nie wiem, kiedy to będzie w najbliższym czasie, ale w każdym razie postaram się, żeby to było w miarę niedługo, bo jestem naprawdę zainteresowana tym, zwłaszcza że teraz ma wyjść film mm, coś tam chaosu. Żółwie ninja i coś tam chaosu, nie pamiętam. Ale w każdym razie jestem tak zauroczona absolutnie animacją, którą widziałam w zwiastunie, yy, stylem animacji yy, i, i w ogóle yy, kolejny, jakby kolejna okazja, żebym mogła w końcu się zapoznać z tym światem. Więc ja obowiązkowo pójdę na ten film do kina yy, i jeżeli, jeżeli właśnie zapoznała, zdążyłabym się przedtem zapoznać jeszcze przynajmniej z jeszcze jednym tomem, to będę bardzo zadowolona, bo już będę miała więcej jakby ogarnięcia w, w tym temacie. Tu się też pojawia postać April i ja mam wrażenie, że w filmie, który omawiał Niekryty Krytyk, to ta April była kimś innym. Szczerze, ja totalnie dawno nie ja zupełnie nie pamiętam, co było w tamtym filmie. Będę musiała sobie rewatchować omówienie Niekrytego Krytyka.
Why? Oh, I don't know. Because I wanted to redecorate. You know, a couple throw pillows, a T V news reporter.
Nie, nie, nie pamiętam kompletnie. Więc nie, nie przygotowałam się, przepraszam. Ale w każdym razie, jeżeli macie cokolwiek do powiedzenia na temat Żółwi Ninja, może chcecie mi polecić jakieś komiksy właśnie, od czego mogłabym zacząć. Może wiecie, gdzie można obejrzeć jakieś te filmy właśnie z żółwiami ninja. Mam D plus, mam H B O, mam Netflixa, więc jeżeli ktoś wie z Was, że, że coś tam jest takiego, to proszę wam, proszę Was, żebyście dali mi znać w komentarzach. I I no, mogę Wam polecić z pewnością też ten komiks. Mogę Wam polecić, myślę, że, że to jest coś ciekawego. Jest to ciekawy aspekt popkultury. Jeżeli interesuje Was popkultura, to jest, są żółwie ninja jakimś ważnym jej elementem, więc myślę, że też warto się z nimi zapoznawać. One są czymś w rodzaju już takiego bardzo, charaktery- bardzo charakterystycznej marki, bardzo charakterystycznej, bardzo takim mm, archetypicznym elementem w jakimś sensie. No, nawet się z Batmanem y, y, tam gdzieś pojawiali, więc <laughs> troszeczkę to jest jak, nie wiem, jak właśnie Batman, Scooby-Doo, Żółwie Ninja, to jest jakaś jedna wielka, po prostu taka marka, jedna wielka taka, mm, nie wiem, taki, taka dzielnica wielkiego miasta popkulturowego, y, którą myślę, że warto jest odwiedzić. Y, I jeżeli, jeżeli chcecie zacząć tak jak ja chcę zacząć, to myślę, że na start mogę Wam polecić ten komiks. Mnie to zainteresowało, chcę wiedzieć, co będzie dalej. Dało mi ten na początek taki, że chcesz wiedzieć, czym są żółwie ninja, skąd się wzięli, to masz, proszę bardzo, trzymaj. Ja tak, aha, okej, dobra, mniej więcej coś kojarzę. Więc, więc myślę, że na start to jest całkiem godne polecenia. Eastman, Walz i Duncan. Okej, może i tak. W każdym razie... Mm, aha, tak, bo tutaj jest napisane, skąd żółwie wzięły swoje imiona. I tutaj jest też to pokazane, skąd żółwie wzięły swoje imiona, więc jeżeli Was to interesuje, to w tym komiksie też to znajdziecie. Mm, I bo nie, nie będę Wam spoilować tej sytuacji. Yy, w każdym... Fajne jest to właśnie zagranie tą skalą, że raz patrzymy pod jednym kątem, raz z dołu, raz z góry, raz od boku, więc to jest naprawdę dynamiczna, dynamiczna technika rysowania. Mm, całkiem, całkiem sympatycznie się z tym zapoznawać, więc myślę, że mogę Wam polecić. I co jeszcze mogłabym Wam powiedzieć? Dajcie znać, czy lubicie żółwie ninja, czy macie jakiegoś swojego ulubionego, czy, czy wiecie, od czego jeszcze można zacząć poza tą serią komiksową, czy jest jeszcze jakaś fajna, która by była na start takim wprowadzeniem, czy faktycznie jest więcej backstories, backstories niż, niż ta jedna, która jest tutaj. Zapraszam do komentarzy i subskrybowania tego kanału. Papatki! Takim dzikim chomikiem?